Sytuacja w brytyjskiej rodzinie królewskiej, związana z majową wizytą księcia Harry'ego w Londynie, stała się tematem szeroko komentowanym w mediach. Oczekiwania dotyczące możliwości pojednania między księciem Harrym a jego ojcem, królem Karolem trzecim, były duże, zwłaszcza po wyrażonych przez księcia nadziejach na zjednoczenie rodziny. Jednak rzeczywistość okazała się inna. Napięty grafik króla oraz jego decyzja o niemożliwości spotkania z synem, jakkolwiek uzasadniona obowiązkami monarszymi, rzuciła cień na relacje w rodzinie królewskiej. Nieoficjalnie mówi się, że dyskusje dotyczące obecności królowej małżonki Camilli były kluczowym punktem sporu. Książę Harry, mający trudną relację z macochą, wyrażał chęć rozmowy z ojcem na osobności, co nie zostało przyjęte przez króla Karola trzeciego. To złożone tło emocjonalne i rodzinne z pewnością wpłynęło na odbiór publiczny księcia Harry'ego podczas jego pobytu w Londynie. Jego krótka odpowiedź na pytanie dziennikarzy o to, czy cieszy się z powrotu do domu, miło was widzieć, może wydawać się zwyczajną uprzejmością, ale w kontekście całej sytuacji nabrała głębszego znaczenia. Widać było, że książę starał się zachować pozory, choć jego niezadowolenie i rozczarowanie nieobecnością ojca były wyraźnie zauważalne. To trudne położenie księcia Harry'ego, jako członka rodziny królewskiej, który jednocześnie próbuje pielęgnować swoje prywatne i rodzinne życie w bardziej niezależny sposób, pokazuje, jak skomplikowane mogą być relacje w rodzinach, które są na świeczniku publicznym. Dyskusje na temat jego relacji z rodziną królewską będą z pewnością kontynuowane, a każdy jego krok i słowo analizowane z wielką uwagą.